Witajcie dwudziestego czwartego marca. Witajcie, kochani, z dobrą kawą. Witam wszystkich moich wspaniałych widzów i słuchaczy, bo czasem można słuchać w samochodzie, jak się jedzie. <laughs> Nie zwracać uwagi, jak tak powiem, na ekranik, tylko to, co się mówi. Kochani, siódma dwadzieścia pięć minęła i dzisiaj mija rok. Mija rok, jak znalazłam się w szpitalu <laughs> z paraliżem prawej strony twarzy. Posłuchajcie, czego można być pewnym w życiu? Hmm. Ach, jakie ja plany w zeszłym roku zrobiłam, posłuchajcie, umówiłam jedną wizytę, drugą, a to tu, a to tam, a to to, a to takie, a poprawiające zdrowie, a poprawiające urodę, co ja tam nie wymyśliłam. I wszystko trzeba było odwołać. Czego możemy być w życiu pewni? No, to hasło przewodnie naszego nagrania. Witam panów, panie Jędrzeju, panie Zenonie, panie Grzegorzu, panie Łukaszu, witam. Witam panie Basia, Basia, Gorzów Wielkopolski, witam bardzo serdecznie. Witam Gabrysię Śląsk, Ewelinkę, Joanny, Justynki, Renatki, Renatka Podkarpacie, dzień dobry. Kochani, a Iwonkę, Izabelę, <laughs> a jeszcze panów Dariuszów. <laughs> Kochani, czego my można być w życiu pewnym? Czy w ogóle można być czegoś pewnym? No, pogoda. Czy jesteśmy pewni pogody? Ale definicja pogody jest taka, że to jest stan atmosfery w danej chwili. Czyli w danej chwili, jak patrzymy, ok, jest słońce, nie? Jest słońce, pięknie świeci. Dzisiaj nie było takiego minus pięć na zewnątrz, lekki mrozek był, bo szyby troszeczkę nam zmarzły, ale już tak jakby puszczało. Troszeczkę wczoraj zawiało już od zachodu, czyli będzie delikatna zmiana pogody, bo tak to taki jest delikatny powiew, ale od wschodu i mamy ten, przez to mamy tą piękną pogodę. Kochani, czego? Możemy być pewni przyjaciół, tylko teraz pytanie. Czy tych przyjaciół to znamy tylko z takiej jednej strony, czy z kilku stron? Bo jak znamy już z kilku stron i tak jak ja kiedyś mówiłam, że lubię etap wojny, ale wojny oczywiście takiej między poszczególnymi osobami, między, jakieś takie wydarzenie, bo wtedy wychodzi, na kogo można w życiu liczyć. I gdy już przeszliśmy z pewną osobą etap wojny, no teraz wojna nabrała też jeszcze słowo wojna innego znaczenia, chociaż wiecie, to takie można powiedzieć, te międzyosobowe, to takie może wojenki. Ale jeśli chodzi o takie w ogóle może wydarzenia, jeżeli przeszliśmy i ktoś nam podał rękę, to możemy powiedzieć, że mamy przyjaciół.
Bo prawdziwych przyjaciół poznaje się w biedzie. I ta bieda była i doświadczyliśmy biedy i wsparcia. I w takich osób możemy być w jakiś sposób pewny. Możemy na nich liczyć. No, możemy liczyć na Stwórcę, tak bym powiedziała. O, bo to jest takie wsparcie, bo faktycznie, gdy się modlimy, to wszystko się nam spełnia. Tylko jak się modlimy do bóstewek, no to <laughs> jak będziemy się modlić do Boga wojny, no to wojna przyjdzie szybciutko, prawda? Ale ja kiedyś mówiłam, że co ja mam swojego? Swój to ja mam dowód osobisty. No, właśnie złożyłam, bo już mi się, tak powiem, termin ważności kończy. Złożyłam wniosek o nowy, miałam okazję zrobić zdjęcie. <laughs> I czego dalej jestem pewna? Czy jestem pewna? Czy w ogóle czegoś jestem pewna? Czy ja, jako Magda, mogę być czegoś pewna? Bo to tak w nawiązaniu. No wszystko było piękne. Obudziłam się rano, napiłam się wody, no to w nocy akurat, i ta woda mi tu poleciała prawą stroną. I tak tylko przez myśl mi przeszło, a to co, to, to, co, to nie umiem pić tej wody? I poszłam spać. No i rano spojrzałam w lustro. I zobaczcie, mamy tak czasem, że tak zdobywamy, zdobywamy, zdobywamy i to, i tamto, i jeszcze inne, i jeszcze to. I już mówimy, o teraz to będziemy, już mamy ten dom, już, a to będzie spokój, będzie cudowność. Ciach, zza rogu wychodzi coś, co nam psuje. <laughs> Humor, no bo co mogę powiedzieć? Jeżeli nam coś popsuło humor, to nie dajmy, aby to coś lub ten ktoś popsuł nam życie. O, i to jest temat. Nie dajmy, to znaczy tak, odsuńmy się. Jak ja, wiecie, znacie mnie, kochani, <laughs> tych wampirów energetycznych. Jeżeli już jesteśmy ich świadomi, że są i dokuczają, odsuńmy się od nich. Czy to jest sens yy, drażnić się z wampirem energetycznym? Bo to przecież negatywnie na nas wpływa. Słucham wiadomości i znowu mówią, że posłuchajcie, u nas w Radomiu nie ma żadnej fabryki, która by dymiła. No to nagle najgorsze powietrze jest tam właśnie tu i tu. Ale posłuchajcie, jest przepiękna pogoda, wieje przepiękny wiatr. Widzisz, nawet posłuchajcie, nie ma nawet ciemnego, tak jak u nas tutaj w okolicy, ciemnego dymku, już wszyscy rzeczywiście nie palą nie wiadomo czym, ale straszą nas, straszą, bo jest bardzo, bardzo złe powietrze, bardzo zanieczyszczone tu i tu. Ale po co nam, nas tak straszyć? A jak wybuchł wulkan, to dlaczego nic nie mówią? To dopiero jest ilość, prawda?
Tych wszystkich gazów trujących też, no duszących, bo to tak gaz trujący, ale też gazów takich duszących. Także nie skupiajmy się na tych negatywnych informacjach, bo to czasem jest tak, że oni nas, oni przygotowują do czegoś i tak nas, pod, nam tak y, sączą te wiadomości negatywne. Nie. Starajmy się spojrzeć na to z dystansu, bo albo zadać sobie takie pytanie, a co oni chcą przez to powiedzieć? A dlatego, dlaczego w ogóle mówimy, a tu powietrze jest takie, tu niedobre, tu, a dlaczego nie powiemy odwrotnie? Posłuchajcie, jeżeli już mamy przekazać tą informację. Mamy cudowne powietrze, nie, nie zanieczyszczone, w ogóle brak zanieczyszczeń jest tam może gdzieś na jakimś minimalnym poziomie, z wyjątkiem jednej małej okolicy. Czy to nie jest lepsze spojrzenie na świat? Dlaczego tak nas lubią straszyć? Lubią. Dlaczego? Już wam odpowiem. Dlatego, że to jest właśnie manipulacja. Lubią nas straszyć, bo my się wtedy boimy. A przecież jesteśmy osobami bardzo odważnymi. Jesteśmy ludźmi, którzy mają moc odwagi w sobie. Mają. I mówię to z pewnością, z doświadczeniem. Tylko jeżeli, posłuchajcie, to tak jak są też przypadki, słyszysz pół życia. I już teraz nie mówię o mediach, tylko o jakimś takim tak zwanym wampirze energetycznym, że jesteś niedobra, że jesteś zła, że to ty jesteś niedobra. I to jest takie sączenie. No wiesz, to tak jest, wiecie, bo to jest, o, ja nie powiem, wampiry energetyczne są bardzo inteligentne osoby, one sączą te informacje negatywne. Taki, wiesz, mm, taką szpileczkę, ciach, ciach, ciach. I teraz spójrzcie na swoje życie. Czy tych szpileczek to już nie jest za dużo? Bo pewnego dnia warto powiedzieć dość. Wszystkim, wszystkim, posłuchajcie, co nam dokuczają. Po prostu dość. Postawić granice i powiedzieć dość. Ja przed sobą jeszcze mam mnóstwo lat życia. Nasza sąsiadka, mojej koleżanki takiej serdecznej mama, skończyła dziewięćdziesiąt lat. I jak ja sobie pomyślałam, że a nóż widelec będę żyła dziewięćdziesiąt lat. Ludzie, to przecież to jest jeju, jeju, pół wieku, matko. Jakże to dużo. Jakże to dużo. I teraz jest pytanie, i co ja będę w tym czasie robić? O, no bo tak, a boimy się śmierci, a może boimy się dalszego życia? A może boimy się, że coś się będzie działo? Ale ten strach o śmierci powinniśmy przyjąć. Jak nas straszą, to wtedy powiedzieć, ja to posłuchajcie, przerobiłam, dlaczego tak mówię? Przerobiłam to dwa razy, jak już dostałam wynik, że to już, o, czerniak, to normalnie, posłuchajcie, to wcale nie jest takie proste. Ale gdy przerobimy tę tą negatywną informację przerobimy i zbudujemy sobie tą odwagę, możemy budować godzinę, dwie, możemy trzy dni, możemy dwa tygodnie, ale budujemy, poświęcamy czas i energię na zbudowanie własnej odwagi, to wtedy nagle czujemy tą odwagę w sobie. Czujemy tą pewność, chociaż w tym momencie słowo pewność, no bo cóż jest pewne na tym świecie, no to może bardziej ta odwaga, bo będziemy mieli odwagę zrobić to czy tamto. Kochani, pochwalę się, że wczoraj robiłam krupnik taki na inny sposób. To znaczy, co zrobiłam? Bo miałam tak, no kasza była. Włoszczyznę kupiłam i miałam całe dwa ziemniaki. I mówię, to jak to zrobić krupnik z dwoma ziemniakami? No toż to przecież tutaj tam nie będzie bardzo co jeść. I wymyśliłam. Posłuchajcie, troszeczkę, a i kiełbasa, bo to akurat na kiełbasę, troszeczkę tłuszczyku wieprzowego i kiełbaski, taki kawałeczek, pokroiłam. Do tego starłam warzywa. Posłuchajcie, to się poddusiło, do tego wkroiłam dwa ziemniaki. Zalałam to wodą, znaczy, posłuchajcie, to się już poddusiło, to się pogotowało, chwilę się pogotowało, wrzuciłam te dwa ziemniaki, dosypałam do tego kaszy. Posłuchajcie, jaki wyszedł krupnik zajefajny. Mm, miodzio. A dzisiaj robię gołąbki. <laughs> Mówię do brata, a gołąbków byś zjadł z włoskiej kapusty, ale on mówi mięsne. Posłuchaj, no to zrobię niemięsne. I wymyśliłam, że będę robiła, widać, gołąbki z prawdziwków. Czyli ryż, prawdziwki, o tu widzicie jeszcze por najpierw podsmażam. To będzie się jeszcze dusiło, bo to dopiero przygotowane. Trochę tłuszczyku, do tego jeszcze kotletów sojowych, to też muszę namoczyć, pokroić, żeby to w ramach tego mięsa. Podoprawiam i kochani, będą gołąbki z kapusty włoskiej, oczywiście słynie sosem pomidorowym. No ja wiem, czy bym powinna powiedzieć wegetariańskie? Nie, nie, spokojnie, yy, grzybowe. Hmm? Zobaczymy, co wyjdzie. Sama jestem ciekawa. Myślę, że połączenie prawdziwków, bo miałam prawdziwków suszonych, w tym roku można zbieram, no to jest okazja zrobić gołąbki z prawdziwków suszonych. I no myślę, że to połączenie grzybów z kapustą włoską i trochę pomidorów też będzie ciekawe. Ale to powiem, jak wyszło. Dobra ta kawa. Dobra ta kawa z Wami. Nie ma to jak pić kawę w dobrym towarzystwie. O, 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 jak mi dy, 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 dy. <laughs> Rączka lata. Kochani, także życzę Wam takich przyjaciół, takie osoby, które macie wokół siebie, żeby były wspierające. Bo jak ma człowiek wsparcie, to inaczej reaguje na świat. Wstaje z uśmiechem, bo czuje to wsparcie. To nie jest tak, że będę ci teraz mówił czy mówiła, że ja cię kocham. Nie, to trzeba czuć to kochanie.
No cóż tego, że ja cię kocham. No kocham, no dobrze, ale to o to wsparcie chodzi. O tą kawę rano, żebyśmy wspólnie zrobili. O te rzeczy, które razem myjemy okna, ewentualnie, no ja mam specjalistę od mycia okien. <laughs> To nie, nie, nie wchodzę w te tematy, bo słuchajcie, specjalista jest specjalistą. Czym ja jestem specjalista? Specjalista, to kiedyś się śmiałam, że byłam w gadaniu, ale czy ja jestem specjalistą w gadaniu? Ale na pewno lubię z wami komunikację, także jeszcze raz dziękuję za komentarze. Piszcie, kochani. Piszcie, zapraszam. Miłego dzionka. Rok minął i co mogę powiedzieć o tym roku, który minął i które mi się wydawało, że to tak, wiecie, no bo taka, jak takie zdarzenie przychodzi, to wcale to wszystko nie jest proste. Ale dobrze wtedy powiedziała Renata Markiewicz do mnie, czy zobacz na ten czas, który do ciebie przyszedł, czas zatrzymania. Czy zrobiłabyś sobie teraz wolne? Nie. A tak to pracujesz, masz zwolnienie, możesz być w tym domu, nie jest to jakiś problem, możesz odpocząć po tych pracach, takich czy innych. Wykorzystaj ten czas jak możesz najlepiej. I dzisiaj mi się śniło, bo nie wzięłam farb, nie, także nie maluję tu, maluję w Bawarii. I posłuchajcie, śniło mi się, że mam namalować obraz. Ja obudziłam się i mówię, tak, te kwiaty będę malowała, bo o tych różach tak myślę. Posłuchajcie, się nagle okazuje, że już próbowałam te róże choć, ale muszę pędzelek odpowiedni znaleźć. I, yy, i mówię tak, nie, nie, nie. Przyszło mi, że muszę pomalować dobrze, ale to to natchnienie ma przychodzić, czyli buduję dalej to natchnienie. Maki umalowałam, to teraz pora na róże. Ale nie jest powiedziane, że w międzyczasie nie przyjdzie jakiś inny pomysł, ale to już następny temat. Kochani, jeszcze raz życzę miłego dnia z dobrą kawą w miłym towarzystwie. <laughs> Towarzystwo może nieliczne, ale śliczne. Dziękuję za każdą łapkę. Dziękuję i życzę miłego dnia. Pa, pa, pa. Tam, pam, pam, pa, pa. Jak to było? Pa, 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 ra, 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 ra. <laughs> Dobry humorek mam, mam, mam. Mam.